Dzień dobry kochani, witam Was w spontanicznym vlogu. Wczoraj dałam okienko na Instagramie, pytając się Was, co byście chcieli na kanale jeszcze. I o Jezus, tak dużo było odpowiedzi, że vlogów. I tak dużo było odpowiedzi, że tęsknicie za vlogmasem i że ta forma była super, że stwierdziłam, że nagramy coś. Co to wyjdzie i jak często będzie się powtarzać, to nie mam pojęcia. Na razie muszę się obudzić, także zapraszam Was na kawę i śniadanko. Nie wygląda to zbyt atrakcyjnie, ale uwierzcie mi, że jest pyszne. Drugi dzień z rzędu będziemy jeść syrniki z przepisu Swietlany, z profilu Fit Przepisy od Baletnicy. Także odsyłam Was tam na Instagrama, nie będę podawać tutaj cudzego pomysłu. W każdym razie są to po prostu placuszki z twarogu. A ja wracam do mieszania. Placki będę smażyć na oleju w sprayu, już Wam pokazuję, jak on wygląda. To jest akurat olej rzepakowy. Ja za często nie korzystam z oleju rzepakowego, ale wzięłam na spróbowanie i spoko. Spoko się na nim smaży, spoko ma smak, bo jest <laughs> niewyczuwalny po prostu. I takie oleje w sprayu możecie kupić w sklepach ze zdrową żywnością albo w takich sklepach dla panów koksów. I ja właśnie kupowałam w koksowym sklepie, <laughs> czyli na SFD, tak się nazywa sklep. Na pewno można też dorwać kokosowy, też kiedyś miałam oliwę z oliwek, też tak się nie powinno mówić, powinno się powiedzieć oliwa albo olej z oliwek. No, także ogarnijcie sobie na przykład na SFD. Nic tak w kuchni dobrze nie robi jak zwilżone ręce. Wtedy okazuje się, że możecie uformować piękne placuszki nawet z twarogu. No bo wiecie, tutaj prawie nie ma mąki. Jest ryżowa, czyli taka, która nie sprawia, że tworzy nam się gluten, więc jest duże ryzyko, jak robimy takie placki, że one się porozwalają, a zwilżone ręce robią cuda. No i teraz mały ogień, u mnie jest chyba jeszcze za duży, zaraz go zmniejszę. Mały ogień, słuchajcie, dużo cierpliwości i nie odwracamy za wcześnie. No i przewrócone. Słuchajcie, żaden nie ucierpiał, naprawdę. Dają radę, smażą się od drugiej strony. No te dwa mi się troszeczkę przyjarały, ale już to przemilczymy. I ja tylko przewracam, nie krzyczcie na mnie, staram się być ostrożna i nie rysuję powłoki patelni, ale przewracam to widelcem, bo mi wtedy ten placek tak dobrze siedzi na widelcu. Nie mam takiej idealnej silikonowej łopatki, która by nie rozwaliła placka siedzącego obok placka, którego chcę przewrócić. No, a widelec tak, no spoko, widelec jest spoko. Ten placek mi wskakuje na niego i mogę go bez problemu obrócić. Okej, smażymy dalej.
Syrniki są już gotowe. Podaję je z bananem i z garstką orzechów. Jakie to są? Laskowych? Nie, to nie są laskowe. Ziemnych. O tak, tak, Paula, ziemnych. Słuchajcie, jest 7 rano, ja mogę jeszcze nie myśleć. I wiecie co? Mam coś takiego. To jest sos zero. Oczywiście to jest sama chemia i tak dalej. Możecie tutaj sobie zobaczyć skład. Nie jest to najpyszniejsza rzecz na świecie, ale jak się tego doda mało do odpowiednich rzeczy, czyli na przykład na takie placuszki, to to nawet całkiem spoko działa. Ale tak co do zasady, to ja tak tego nie polecam za bardzo. No, mi to nie smakuje, ale tak jak mówię, nie wiem, do czego to porównać. Coś, czego nie lubicie, <laughs> ale z odpowiednim połączeniem całkiem daje radę. Ocet. O, słuchajcie, ocet jest na przykład obrzydliwy, ale malutka kropelka octu, czy tam nawet łyżeczka nie zaszkodzi w sałatce i wtedy to działa. Tak samo to. To samo z siebie jak spróbujecie, albo jak nie daj Boże dacie tego za dużo, za dużo jest obrzydliwe, ale taka kapka na placki jest jak najbardziej spoko. Postaram się teraz dodać kapkę. Dosłownie takiego, o, mazia. I tyle, uwierzcie mi, wystarczy Andrzejowi. O, idziemy jeść. Wróciłam ze spaceru z psem, będę teraz siadać z kawką i montować film, korzystając z tego, że młoda poszła spać, ale chciałam Wam pokazać, jak ja gotuję obiad. Robię go już o 9 rano, ponieważ korzystam z tego, że młoda się położyła i tak, tu wstawiłam wodę na makaron. Tutaj będzie się gotować czerwona soczewica. Dzisiaj będzie obiad wegetariański. Będzie to po prostu makaron penne w sosie z czerwonej soczewicy. No będę gotować ten obiad raczej przez całego vloga. Także pokazuję Wam pierwszą część. Korzystamy z drzemki. Trochę się zasiedziałam przy montowaniu filmu i patrzcie, cała woda mi wychorowała z soczewicy. Dolewam w takim razie pasaty, dobrze mówię, przecieru, tak, nie koncentratu, ale przecieru. Tak, połowę tego kartonika. Wszystko na oko. Ja jak nie tworzę rzeczy do e-booków albo na Instagram czy na Facebooka, to nie zapisuję co jak robię, tylko wszystko robię na oko. I to teraz mieszam i dodam przyprawy sól, pieprz, oregano. A tutaj już za chwilę będzie gotowa woda na makaron. O, i chciałabym Wam pokazać makaron. Używam zwykłego białego i szczerze powiedziawszy taki lubię najbardziej, ale zawsze dbam o to, żeby kupować 100% durum.
Pamiętajcie o tym, ok? Na drugie śniadanie mamy gościa. Mogę Cię, gościu, pokazać?
Proszę.
To nie jest Instastory. <laughs> To jest vlog, spontaniczny vlog. Robiliśmy z Justyną zdjęcia, ale to pewnie się dowiecie o tym na Instagramie. A teraz siadamy i będziemy jeść owsiankę. My już popracowałyśmy z Justyną, ja zjadłam owsiankę, którą widzieliście. Teraz jeździmy po Szczecinie i rozglądamy się za używanymi autami. Na razie tylko rozglądamy, nic nie planujemy, ale tak wiecie, przydałoby się coś większego niż nasza mała Skodzia. No i tak sobie spędzamy dzień właśnie. Ja już troszeczkę umieram z głodu, ale jeszcze 2 punkty przed nami i będziemy wracać do domu. Weszliśmy do domu, pies tutaj je swoje chrupki psie. Dałam młodą Andrzejowi i poprosiłam o 10 minut dla siebie. Podgrzałam ten sos, to tak jak widzieliście jest po prostu soczewica z pomidorami. Makaron, żeby było trochę warzyw, to dorzuciłam sobie dość sporo roszponki. Oczywiście na to teraz musi też zacząć pić wodę. I co jeszcze chciałam tutaj dać? Pomidora pokroić, ale słuchajcie, jestem tak głodna, że posypałam parmezanem, wyjęłam tą roszponkę i biorę się za jedzenie. Postaram się na kolację zjeść więcej warzyw. Jestem ponownie. Przepięknie wyglądam. Nie mogę się na siebie napatrzeć. Agatkę już odłożyłam do łóżeczka. I wiecie co, teraz jest pora, kiedy można zrobić wszystko. Można przeglądać Instagrama, pracować nad swoim Instagramem, pisać posty, montować filmy, nagrywać filmy, czytać książki, zjeść kolację, wyjść z psem, spędzić czas z mężem, obejrzeć film, obejrzeć serial. Masę różnych rzeczy, posprzątać dom. Ale ja się czuję po całym dniu tak, jak wyglądam, czyli doskonale. To też jest taki moment w ciągu dnia, gdzie ja bym chciała zjeść wszystko, bo w końcu mogę usiąść sobie na spokojnie i zjeść. I uwierzcie mi, że pilnuję się bardzo często, żeby tego nie zrobić, ale też nie będę was okłamywać, że nie ma takich wieczorów, na przykład tak jak wczoraj był, że zamówiliśmy sobie Chińczyka do domu i ze smakiem go zjedliśmy. Czasami też jest tak, że zamiast zjeść 2 kanapki na kolację, zjem 4, bo tak dobrze mi się je kanapki. <laughs> A czasami są takie dni, gdzie pominę kolację, bo jestem tak zmęczona, że po prostu się myjemy i kładziemy się spać. Ten dzień i nagrywanie tego vloga pokazało mi, dlaczego jeszcze nie jestem gotowa, żeby kręcić częściej vlogi na mój kanał, bo posiadając 4,5 miesięczne dziecko po prostu Jest intensywnie, najzwyczajniej w świecie, ale cieszę się, że mogłam Wam pokazać cokolwiek z dnia dzisiejszego. A teraz będę myśleć nad kolacją. Kolacja gotowa. Mamy dwie kromki chleba żytniego z humusem, z pomidorem, nieumiejętnie pokrojonym szczypiorkiem. I do tego sobie jeszcze wkroiłam ogórka kiszonego i paprykę, żeby przegryźć trochę warzyw. Mam poczucie, to nie jest wrażenie, to są wyrzuty sumienia, <laughs> że dzisiaj zjadłam mało warzyw i wiem, że też zjem ananasa. Już troszeczkę podsechł sobie chłopak, dlatego jeszcze dorzucę po prostu plaster ananasa, który obiorę i zjem tak po prostu palcami albo widelcem. Życzcie mi smacznego. O, i dajcie znać, co wy zazwyczaj jadacie na kolację. Dobra, ja już jestem po kolacji w łazience <laughs> z rozmazanym okiem. Musicie mi to wybaczyć. To jest, słuchajcie, prawdziwy YouTube. O taki YouTube walczyliśmy wszyscy. Kolacja była pyszna, zjadłam ananasa, tak jak wam powiedziałam, także co? Chyba wszystko, co miałam dzisiaj powiedzieć, wam powiedziałam. A, dzisiaj testuję zegarek nowy. Przyszedł do mnie Polar Unite. Także mam nadzieję, że za jakiś miesiąc będzie film na kanale. Chcę go potestować pod różnymi względami. Muszę zwolnić <laughs> troszeczkę. I na spacerze z dzieckiem zobaczyć, czy nabija kroki, jak prowadzę wózek. I chcę go sprawdzić na treningach. Ciekawe, muszę się doczytać, bo ja nawet, wiecie, założyłam go, podładowałam, założyłam i wyszłam z domu i dopiero teraz ogarniam życie. Ale ciekawa jestem, czy w nim można pływać. Znaczy na pewno jest wodoszczelny, czy tam wodoodporny. To też muszę doczytać, bo wiecie, że jest różnica między jednym a drugim. Ale chciałabym doczytać, czy ma treningi wodne. No, nieważne. Zapowiadam Wam wszem i wobec, że będzie recenzja. Ale jeżeli już na przykład macie wybranego jakiegoś Polara i zabieracie się do zakupu i nie czekacie na moją recenzję, tylko po prostu już i tak chcecie, bo widzieliście, że są spoko, jesteście zdecydowani, to ja mam kod rabatowy. Z dużych liter najprawdopodobniej, motywatorka 15, to jest 15% zniżki na wszystkie modele, oprócz tych, które miały niedawno premierę. Czyli najnowszy Unite i coś jeszcze nie wchodzi, Grid chyba coś tam, nie wchodzi w ten kod na nie. Chodzi to pewnie o to, że wiecie, że najpierw muszą przeżyć ten pierwszy boom i wtedy to nie jest w promocji, bo pewnie i tak jest cena promocyjna, jak jest boom wielki, ale mam też drugi kod na Unite, którego ja dostałam, po prostu jest troszeczkę mniejszy, motywatorka 10. Ja Wam to napiszę w opisie. Także jeżeli ktoś z Was i tak już poluje, no to ten kod już działa, także możecie z niego korzystać, ale będzie też działać, jeżeli, znaczy, <laughs> będzie też działać wtedy, kiedy ja będę nagrywać recenzję. No.
Także jeszcze Wam nie polecam oficjalnie, aczkolwiek ja też robiłam research, jak się zaczęłam zastanawiać nad Polarem i uwierzcie mi, że i wiadomości od Was, i też twórcy, których ja obserwowałam, którzy współpracują z Polarem na przykład i mają te zegarki i testują różne modele, bo dostają od marki, no to wszyscy jednogłośnie polecają. I Ignite'a, i Unite'a, i Vantage, tam jest S, Vantage V też. No zobaczcie sobie zresztą na stronie ofertę i pamiętajcie, żeby korzystać z kodu, bo na przykład przy takich modelach, co już kosztują po 2000, a może ktoś z Was się będzie szarpać, no to 15% to jest naprawdę pokaźna sumka. Słuchajcie, ja się już wyłączam. Będę ściągać soczewki, będę zmazywać ten rozmazany makijaż. Umyję się oczywiście, przebiorę się w piżamkę. No i resztę wieczoru już spędzę raczej na czytaniu książki albo na montowaniu tego vloga. Zobaczymy. Jak na razie to czuję, że mi się język plącze i na chwilę muszę po prostu posiedzieć też i popatrzeć tempo w Instagrama i wiecie, poprzewijać walla, żeby się troszeczkę tak wyciszyć i odmurzyć. Dziękuję Wam bardzo za Wasz czas. Wiem, że to nie jest najlepszy vlog na świecie <laughs> i że za dużo Wam nie pokazałam. Moim celem też było głównie tutaj pogadać o jedzeniu i Wam pokazać moje jedzenie. O, wiem, co Wam miałam powiedzieć, że najprawdopodobniej po dzisiejszym vlogu stwierdzicie, że ja bardzo mało jem, że jakbyśmy podliczyli kalorie, to ich wyjdzie niewiele. To jest prawda, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Ale pamiętajcie, że to nie znaczy, że taki był dzień wczorajszy i że taki będzie dzień jutrzejszy. Po prostu dzisiaj dużo jeździliśmy, dużo byliśmy poza domem i nie było okazji na to jedzenie. A jeszcze wypiłam po drodze 2 albo 3 kawy, tego Wam nie powiedziałam. Więc nie wyciągajcie pochopnych wniosków, że ja jestem niedożywiona. Mam pewne doświadczenie z tym, że kiedyś jak pokazywałam regularnie na Instastory, że jem, to bardzo dużo do mnie osób pisało, że tak mało, ty na pewno tam nie przekraczasz, nie wiem, 1600, to jest za mało, to jest za mało. Bardzo łatwo się tak do kogoś pisze i bardzo się też łatwo wyciąga wnioski po jednym filmie. A Wy zobaczyliście naprawdę taki malutki ułamek tego dnia, bo ja przez stanowczą większość dnia byłam po prostu z dzieckiem. Jak chciałam nagrywać, to młodą sprzedawałam <laughs> gdzieś po prostu, albo nagrywałam, jak ona spała. Tak samo z tym jedzeniem. Wy widzicie tylko dzisiejszy dzień, ale to nie znaczy, że ja tak jem mało codziennie. Gdybym jadła tak ładnie i mało codziennie, to uwierzcie mi, że ja bym już nosiła rozmiar 36, a jakimś cudem nie noszę. Także pozostawiam Was z tą myślą i z tymi wnioskami. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo, że ze mną dotrwaliście do końca. Dajcie znać, co jadacie na kolację. To jest pierwsze, o co Was chciałam spytać. A druga rzecz, czy Wy korzystacie z takich zegarków typu Polar, Xiaomi i tak dalej? Bo ja właśnie, jak nie wiecie, to przenoszę się z Xiaomi na Polara. Miałam Mi Band 3 i bardzo go polecam. To w ogóle to jest budżetowy, najlepsza opaska ever. Miałam Mi Band 4 i niestety mnie zawiódł.
Na poziomie zliczania kalorii z treningu i też w basenie sobie źle radził, aczkolwiek mi ta opcja liczenia basenów jest zupełnie niepotrzebna. Tyle lat chodziłam na basen, wiecie, bez opaski, było super. No ale apetyt rośnie w miarę jedzenia i chciałam mieć już taką, nie tylko opaskę fitness, tylko taki zegarek, takiego smartwatcha. No i teraz padło na Polara, zobaczymy. Trzymajcie się, już nie przedłużam, pa pa.